Cześć, dawno mnie tu nie było. Obecnie włóczę się z plecakiem i namiotem po szkockich odludziach, więc często z internetem kiepsko. Nie byłam w stanie montować i wrzucać wszystkiego na bieżąco, ale materiałów mam nagranych sporo, więc jak tylko wrócę, to będę swobodnie mogła już tylko się skupić na montowaniu filmów i wrzucaniu. Bądźcie cierpliwi, wkrótce będą regularnie znów odcinki. Gdzie dzisiaj Was zabieram? Na kolejną piękną górę. Góra nie jest wysoka, ale obejrzeć można z niej przepiękne widoki. Zapraszam! Kilka faktów o tej górze. Nazwa pochodzi oczywiście z języka Gaelic i oznacza mały spiczasty szczyt. I faktycznie ta góra jest bardzo charakterystyczna, jest bardzo taka do szpica. I tam to jest taki instagramowy obrazek. Ludzie wchodzą na ten szpic właśnie i robią sobie zdjęcia. Jak już wspomniałam, góra jest niska, ale wejście na nią jest dosyć strome i wymaga trochę wysiłku. Niemniej jednak zalecam ją też dla takich początkujących wędrowców, wspinaczy górskich.
Się wspinam. Kolejne wyzwanie dla mnie. Zmierzenie się z lękiem wysokości i z słabą kondycją. Zaraz wam pokażę, na którą górkę aspiruję wejść. Widzicie? Tam. Kciuki. To jest ten najłatwiejszy odcinek, bo jest prawie płasko, ale właśnie przed tym odcinkiem, co teraz widzicie, jest takie dosyć ostre podejście. Tutaj jest płasko i znowu tam przed górą, przed szczytem jest znowu ostre podejście. Ale dam radę. Słuchajcie, ja sama nie wierzę w to, co zrobiłam. Właśnie przed chwilą weszłam na szczyt. Ja nie wierzę, słuchajcie, ja mam taki lęk wysokości, że moim celem było w ogóle wejście tak do połowy trasy i właśnie wiedziałam, że tutaj podejście jest dosyć ostre i stwierdziłam, że okej, to wejdę tylko już na ten taki szczyt, a już na szczyt po prostu sobie odpuszczę i powiem wam, ja nie wiem, jak ja to zrobiłam. Po prostu sobie usiadłam przez chwilę, pomyślałam, że zrobię to. No i zrobiłam. No, góra pokonana, ta fizyczna i ta mentalna. Cieszę się mega. Super. Warto było się wspiąć dla tych widoczków. W dole widać Loch Katrine, po którym można też płynąć stateczkiem. Taka atrakcja dodatkowa.
I to wszystko już w tym odcinku. Zapraszam do subskrypcji oraz odwiedzenia Instagrama. Tam znajdziecie trochę więcej materiałów i będziecie bardziej na bieżąco, co u mnie słychać. Pozdrawiam serdecznie, cześć!